Człowiekowi to w zasadzie dużo do szczęścia nie potrzeba. Najgorsze, co go może spotkać, to nie mieć się z kim napić.
No.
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 A dawniej to dobrze mówili. Ten kapitalizm bez serca jest.
Ale nie kapitalizmu to wina, a ludzi, że miary nie mają.
Tak jest.
Ważne, żeby podzielić umieć się.
No. Praco zwłaszcza.
A jak ktoś mniej woli zarobić, jak my, ale spokojniej, to kapitalizm to całkiem przyjemny ustrój jest.